Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Dziewanna Roji. Topienie Marzanny w starożytnej Lechii. Bajka dla dzieci. Złote promyki, wierne służki słoneczka, muskały swoimi świetlanymi skrzydełkami modrą taflę uśpionego jeziora. Ocknęło się połechtane różdżkami świetlików jezioro, przeciągnęło się leniwie, trącając swymi ramionami, falami nadbrzeżne szuwary i rozśpiewało szmerem codziennie nuconej pieśni porannej. Hen, wysoko wzbiła się pod niebiosy mała, czarna jaskółeczka, dzwoniąc swym srebrnym głosikiem piosenkę o wiośnie. Posłyszały ją tataraki i trzciny, wychyliły swe szmaragdowe główki i rozniosły radosną wieść dookoła. Uciekła hen za góry i bory sroga starucha zima, a z nią swary, choroba i śmierć, a powróciła młoda, piękna wiosna, niosąc ludziom w dani kwiaty, pogodę i śmiech. Wiosna, wiosna! Rozdzwoniło się przestworze, jezioro i ziemia. Wtem krążąca nad szmaragdową tonią srebrzystą mewa zaskrzeczała swoim piskliwym głosikiem i wszystko ucichło, zastygło, zamarło jezioro, wsłuchane w jakieś płynące falą szmery. Po chwili spośród drzew przytulonego do skraju jeziora gaju wyłoniła się roześmiana, rozbawiona gromada dziewcząt i chłopaków, popychając przed sobą olbrzymią kukłę ze słomy, ubraną w jakąś fantastyczną szatę, a może po prostu w łachmany. Na jasnych i ciemnych włosach dziewczęcych śmiały się i radowały świeżą barwą wianki dziewicze i zerkały ciekawie z zapasków i z szat maleńkie główki pierwszych kwiatów. Młode, niefrasobliwe twarze i błyszczące radością oczy mówiły za siebie o szczęściu i weselu goszczącym w sercu.
Wnet cała gromada znalazła się u stóp rozmarzonego jeziora i ze śmiechem, dogadywaniem i wesołymi okrzykami potrącając, wepchnęła kukłę wyobrażającą Marzannę do wody. Trysnęła strumieniem w górę woda, zamigotała srebrem i tęczą i opryskała nachyloną nad jeziorem młodzież. Ze świeżych ust malinowych wypłynął złocistą kaskadą młody, niefrasobliwy śmiech, a dzieci, śledząc płynącą po tafli jeziora Marzannę, krzyczały i śpiewały: zimo zła, zimo zła, opuść nas. Ze śmiechem i piosenkami rozbiegli się chłopcy i dziewczęta po zielonym lesie, radując się młodością, wiosną i kochaniem. A tymczasem biedna, tak źle potraktowana przez ludzi i jezioro kukła Marzanna obmacywała swe stare, potłuczone kościska, żaląc się i biadoląc. Lecz nikt nie słuchał już tych żali i skarg. Jezioro znów rozdzwoniło się szmerem szmaragdowych fal. Zadumany, tęskny gaj rozbrzmiał pieśnią ptaszęcą. Tataraki i trzciny, plotkarki opowiadały wychylającym się z ziemi złocistym kaczeńcom przeróżne dziwy i baśnie. Maleńkie świetliki słoneczne pląsały po srebrnej fali, a czarna jaskółeczka głosiła pieśń o wiośnie.